Obawiam się, że w ustach wielu księży, zakonnic, a nawet takich zwyczajnych, szeregowych chrześcijan, zapewnienie typu: wiesz, to ja będę się za ciebie modlił. To jest rodzaj zaklęcia, rodzaj obietnicy, której nie zawsze dotrzymujemy. I to słowo Pawła, które słyszymy dzisiaj w liturgii, w pierwszym czytaniu, ono mnie zawstydza. Właśnie mnie, pasterza. Dlaczego? Dlatego, że Paweł mówi, że nosi w sercu tych, do których kieruje te słowa listu. Nosić w sercu. Nie wiem, czy to oznacza, że za każdym razem mam powtarzać jakąś litanię nazwisk, sytuacji, formułować jakieś myśli w postaci modlitwy wstawienniczej, tak czy inaczej, ale nosić w sercu. To jest więcej. To jest uczynić tę modlitwę nie tylko takim działaniem zewnętrznym, ale uczynić to gdzieś w jakichś głębiach swojego jestestwa. To znaczy, że ta modlitwa nie jest tylko aktem mojego umysłu i związana z moją pamięcią, ale ona jest jakby wpisaniem w serce jakąś głębię, bo to jest takie połączenie z samym Bogiem, że Panie Boże, to jest tak ważna osoba, tak trudna sprawa, że ja ją składam gdzieś w Tobie. Tak? Że to jest ten ruch. To jest ruch wiary, ruch miłości i takiego zaufania Bogu, że On te wszystkie sprawy, historie ma gdzieś przed swoimi oczami i że wyciąga swoje dłonie, żeby błogosławić, żebyśmy potrafili je udźwignąć, przemieniać, rozwiązywać tak jak trzeba. Że On błogosławi nie tyle tej naszej praktyce, takiemu napięciu, że nie pamiętam, pamiętam, pomyliło mi się imię czy coś tam, tylko że On wchodzi w tą wewnętrzną intencję, tą intencję, którą można nazwać po prostu kochaniem innych.
Kiedyś znalazłem bardzo ciekawy artykuł o jodze, napisany przez teologów z kościoła Syromalabarskiego w Indiach. Widziałem, że on był gdzieś skomentowany w jednym z artykułów, ten dokument.
Natomiast nie znalazłem tego dokumentu w żadnym takim ludzkim języku, tylko właśnie był po syromalabarsku. I to jest język, który w ogóle ma swój własny alfabet i nawet ja nie potrafię tych liter przeczytać. Więc napisałem do jednego z biskupów, czy byłaby możliwość, żeby ten dokument dla mnie przetłumaczyli na angielski. No i zgodzili się, przetłumaczyli. Bardzo dobry dokument. Dzięki temu mogłem go przeczytać, mogłem go zrozumieć, mogłem się dowiedzieć, co tam jest napisane. I dzisiaj Jezus robi podobnie z faryzeuszami, kiedy tłumaczy im to, co zrobił, na ich język, tak żeby oni to zrozumieli. Bo On działa cuda w szabat, to im się może nie podobać, faryzeuszom uczonym w piśmie. Dlatego Jezus im tłumaczy, dlaczego to zrobił, nawiązując do ich miłości, do ich synów. Że gdyby wasz syn miał zginąć, to też byście go ratowali, też byście mu pomogli. I tutaj miłość jest tak oczywista, że nie ma się nad czym zastanawiać. Po prostu tłumaczy na ich język. I ta miłość, do której się Jezus odwołuje, to jest klucz do zrozumienia całej Ewangelii, wszystkich przykazań i całego nauczania Jezusa. Jeśli będziemy próbować zrozumieć to, o czym mówi Jezus, ale odetniemy to od miłości, to będzie to dla nas obcy język, którego nie zrozumiemy. Tylko miłość jest dla nas językiem, w którym możemy zrozumieć Ewangelię.